Się w Centrum Kształcenia Zawodowego w Ełku przy ulicy Matejki. Rozmawiamy z panią dyrektor szkoły, panią Martą Obrycką. I pani Marto, proszę powiedzieć, co to za wydarzenie dzisiaj nas czeka?
Dzisiejsze wydarzenie jest związane z branżą samochodową, jak pan widzi. Wszelkie firmy branży samochodowej u nas się rozstawiają. Tak naprawdę inspiracją jest współpraca z firmą Intercars, która jest bardzo blisko edukacji zawodowej i wspiera od jakiegoś czasu naszą placówkę.
Mhm.
I razem wymyśliliśmy ten event. Zresztą nie wymyśliliśmy, jest to event cykliczny z Intercars, ale cieszy mnie bardzo fakt, że w tym roku ciężarówka zajechała właśnie do Ełku.
Mhm.
Jest to mobilne centrum szkoleniowe.
Tu w tej ciężarówce, tak?
W tej ciężarówce znajduje się mobilne centrum szkoleniowe.
Mhm. To wejdziemy potem.
Później możemy wejść, gdzie odbywają się szkolenia branżowe, takie już specjalistyczne.
Mhm.
Co więcej, mogą z tego skorzystać za darmo nasi uczniowie, więc myślę, że wartość dodana tej imprezy jest bardzo pozytywna.
Mhm. I pod jakie kierunki to jest kształcenia jakby?
Jest to podkierunek samochodowy, czyli mechanik pojazdów samochodowych, technik pojazdów samochodowych, ta branża stricte samochodówka.
Mhm. No bardzo taka, no, potrzebna na rynku jakby.
No, cały czas rynek jest nienasycony, gdzieś otwierają się zakłady mechaniczne, gdzieś uczniowie spełniają swoje pasje, ludzie dorośli także.
Mhm.
Ta impreza jest skierowana nie tylko do uczniów, ale również do pracodawców, czyli do właścicieli zakładów mechanicznych.
Mhm.
Może pan nawet porozmawiać tutaj z przedstawicielami Intercars, oni więcej wiedzą o tej branży od strony komercyjnej, natomiast my skupiamy się na naszych uczniach.
Mhm. To tam pani z Intercars chyba jest, tak?
Tak, tak.
Mhm.
Nie tak, tam są państwo z Intercars, pan dyrektor, możemy za chwilę przejść.
Mhm, mhm.
Także bardzo nam się podoba ta impreza, cieszymy się na tę okoliczność i mam nadzieję, że współpraca przyniesie duże pozytywne efekty.
Mhm. To na razie tutaj się rozstawiają wszyscy, tak? I później jakieś prezentacje będą.
Tak, to są stoiska, to są targi branży samochodowej, a w ciężarówce odbywają się cały czas planowe szkolenia branżowe, z których korzystają uczniowie i nasi nauczyciele.
Czyli to jakby działa już, tak? To nie jest, że od wczoraj działa, tak?
To już działa od wczoraj, tak, ta impreza działa od wczoraj, bo impreza jest zaplanowana na 3 dni.
Mhm, mhm.
Szkolenia są zaplanowane zgodnie z harmonogramem w sesji porannej, popołudniowej.
Mhm. Dziękuję pani Marto, dziękuję.